Z nową formułą jest jeszcze skuteczniejszy w walce z brudem i uporczywym tłuszczem. Meglio. Doskonały połysk.
Mamo, długo jeszcze?
Chwilka.
Kochanie, musimy już wychodzić.
Masz brzuch jak balon. Problemy z regularnym wypróżnianiem i trawieniem? Wypróbuj Fibrokolon Trawienie. To połączenie wysokiej zawartości błonnika, ekstraktu z karczocha i kopru włoskiego. Fibrokolon wspomaga wypróżnianie, a także działa na prawidłowe trawienie i metabolizm. I jest pyszny jak mus jabłkowy.
Fibrokolon. Poczuj się lekko.
T V Okazje. Jesteśmy dla Ciebie.